Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy w realistyczną jazdę samochodem. Już to chwilę grałem tylko 23 minuty. Mam 1 203 000, o, macie tu 1 203 000. No to trochę taki luźny filmik, bo tylko drifty będziemy robić tu. No i co robimy te drifty? Jak się uda w czasie, to 1 500 000 może zarobimy. Jak teraz za 6 minut, czyli musimy jeszcze pograć 6 minut. No, 6 minut. Wtedy będzie 30 minut i wtedy kończymy filmik, czyli do 7, czyli będzie 7 minut będzie trwał filmik. Widzowie, no zasubskrybujcie mnie po prostu, bo chcę robić live'y. Takie live'y gdzieś po godzinkę, maksymalnie godzinka. Live po godzinę, live'y będą co godzinę, a rzadko co będą po 2 godziny. No i będzie live godzina i 30 minut, więc zbieramy do 51 subskrybentów i wtedy będzie live, albo 50 subskrypcji. Nie wiem, jak to działa, ale działa jakoś. No nie wiem, może... No to po prostu będę nagrywał coraz więcej filmów właśnie takich. Nie, będę właśnie więcej nagrywał tych shortsów, bo mam mega dużo, ale filmów, no nie wiem, muszę policzyć, ile mam, ale dużo. Pamiętajcie o subskrypcji i lajku, bo jeszcze wam tego nie mówiłem. Dziękuję. No, dziękuję za 8000 wyświetleń. Mega dużo wyświetleń. Kolejne będzie podziękowanie za 10 tysięcy wyświetleń. I widzowie, musicie to po prostu mnie zasubskrybować. Musi być tyle subskrypcji, ile moich filmów. Więc wiecie.
Dobra, ja muszę sobie trochę mile zarobić. Dobra, za 4 minuty będzie pół godzinki. Nie zatrzymuję. Aha, to ja jadę pod prąd. Ja nie mogę. Ja nie wierzę. Jadę już 300 kilometrów na godzinę, pędzę i ile się da się. Uuu, ale mi to wyszło. Będzie specjal może na shortcie, bo w filmie mi się może nie uda. Na shortcie będzie, na shortcie, nie umiem mówić shorts, na shortcie będzie taki shorts, gdzie to po prostu, to jeszcze nie mogę powiedzieć, ale za mile jest za 415, jest tutaj jest, bo tutaj inaczej pisze się, to jest Porsche GT93. Może w filmie się uda, ale tak to jedziemy. Mi najwięcej zależy to po prostu od subskrypcji, dla was to tylko chwila, dla mnie to dużo. Bo żeby przecież wszystko załadować ten film i wszystko, wiecie, nagrać ten film, ile to zajmuje. Mega dużo to zajmuje. Jak słyszycie, jestem chory. Tak trochę chory. Ale to nic. Clap your hands, clap your hands.
Jeszcze minutka gry i będziemy mieć te 25 koła. Bo kurde, nie zauważyłem zakrętu. Dobra. <clears throat> Może 415. Może będziemy grać trochę więcej. Muszę mieć 415 mil i przetestuję to auto już poza nagrywkami i napiszę wam w społeczność, ile mam wyświetleń. Ile jechał maksymalnie te Porsche GT 906 chyba, albo 902. W ogóle jak ktoś już to grał, to napiszcie w komentarzach, ile macie pieniędzy. O kurde. Uuu, współczujemy. I w ogóle napiszcie w komentarzach, czy ktoś nagrywa na YouTube. Bo ten, kto nagrywa na YouTube, to każdemu przypnę serduszko. I też ile mieliście lekcji, jakie lekcje.
Ja nie, że dopiero 407. Dopiero Jezu, jeszcze dwa. Jeszcze 7 mil. Dobra, dobra, nieważne, nieważne. Jak będę miał te 415 mil, to wam pokażę. Taką chwilę zatrzymam. Pokażę wam auto, kiedy będę miał 415. Dobra, wracam już do was. Mamy 415 mil. Zobaczcie sobie. Trochę tego nie widać, zamazane jest. Ale mi to mega dobrze widać. Więc postawiamy tą Godzillę. Postawiamy. Ale piękną. I tak, widzowie, zakończymy ten najfajniejszy film w moim filmie właśnie z realistycznej jazdy samochodem. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i kończymy na dziś. Nara!